Dzień dobry, Tomek Kutera,
Konrad, właśnie przechodzę mutację Hildebrand.
Polygamia.pl. Dziś wyjątkowo w Politygodniu będziemy mówić o grach.
A także o grach.
I zaczynamy od zapowiedzi gry. Ważnej gry, plotki o niej słyszeliśmy od dawna i teraz wreszcie ją oficjalnie zapowiedziano. To jest Syndicate, czyli remake, odświeżenie starej serii gier, coś takiego.
Albo po prostu próba zarobienia na nostalgii graczy, bo Syndicate, jak pamiętacie, to była gra opowiadająca o przygodach czterech agentów, sterował nimi jeden gracz, który w rzucie izometrycznym przemierzali miasto przyszłości, to było walczyli z syndykatami.
Teraz też będzie czterech agentów, ale będzie też czterech graczy, bo to będzie FPS z koopem.
Tak.
No i autorem już nie jest Peter Molyneux, tak jak w przypadku pierwszej części, ale studio Starbreeze.
Owszem. Więc na pierwszy rzut oka brzmi to jak skok na kasę, ale z drugiej strony podobnym skokiem na kasę i odświeżeniem jest nowy XCOM, który zapowiada się całkiem interesująco.
Premiera nowego Syndicate'a podobno gdzieś na początku przyszłego roku na pecety, Xboxa 360 i PS3.
Już niedługo, bo na jesieni użytkownicy Xboxów będą mogli ściągnąć aktualizację, która drastycznie odmieni wygląd panelu kontrolnego konsoli.
Bo jak wiadomo, obecny dashboard nie jest specjalnie użyteczny od czasów, kiedy pojawiło się tam naprawdę mnóstwo nowych rzeczy, czyli
I trzeba się przeklikiwać pół godziny do wszystkiego.
obsługa Kinecta, a jeszcze na przykład w Stanach Zjednoczonych wszystkie Netflixy, Hulu, Twittery i tak dalej, i tak dalej. Niektóre z tych rzeczy są w Europie, niektóre nie. Tak samo będzie też z nową wersją panelu kontrolnego. Niektóre nowości trafią do nas, a niektóre nie. Jeszcze do końca nie wiadomo, jak to będzie, ale ma być tam wyszukiwarka Bing, ma być także integracja z YouTube'em, no i całość wygląda trochę jak Windows 8, Windows Phone, czyli są takie specyficzne kafelki.
Owszem.
No zobaczymy, mamy nadzieję, że nowy Xbox, nowy panel kontrolny Xboxa będzie bardziej użyteczny.
Na pewno wygląda ładniej.
Jeśli chodzi o Minecrafta, to wszyscy jego fani na pewno czekają na aktualizację 1.8, czyli tak zwany Adventure Update, który ma wprowadzać mnóstwo zmian. No i tak się przypadkiem stało, że jeszcze nie do końca skończona aktualizacja wyciekła do internetu, ale studio Mojang jest bardzo fajne i stwierdziło, że okej, gracze, jeżeli chcecie, możecie ściągać. My nie mamy nic przeciwko, tylko żeby było bezpiecznie, ściągajcie z naszego serwera. No i musicie sobie sami zainstalować. Więc można już grać w wersję 1.8 Minecrafta, aczkolwiek cały czas jest trochę niestabilna i jeszcze nie wszystko tam jest. Ale co już jest?
A masa nowych rzeczy, między innymi pasek doświadczenia, pasek Głodu, nowy potwór.
Enderman, który jest straszny.
Owszem. Losowo generowane ruiny i opuszczone kopalnie, a także melony.
I są też wioski NPC, czyli pobocznych postaci, ale na razie jeszcze nikogo tam nie ma. Teraz czas na kącik przyjaźni polsko-chińskiej. W Chinach grają w polską grę. Nazywa się Pirate Saga i wyprodukowało ją studio Can't Stop Games. Co to za produkcja?
To produkcja przeznaczona do przeglądarek, na serwisy społecznościowe konkretnie, która opowiada o piratach.
Czyli pływamy statkiem, zdobywamy skarby, rabujemy wioski, wykonujemy jakieś misje i tak dalej, i tak dalej.
Taki farmville, ale z większą ilością grogu.
I z piratami.
Tak.
I to nie jest taka błaha sprawa, ponieważ w Chinach liczbę internautów szacuje się na 480 milionów. To jest ogromny rynek i to, że tam wchodzi polska gra, no jeśli odniesie sukces, to będzie to na pewno bardzo duży sukces.
Owszem, to będzie sukces, jeżeli gra odniesie sukces.
Odniesie sukces.
Seria The Elder Scrolls nie może się bez nich obyć. Są złe, świecą w ciemnościach, kochają się w amerykańskich nastolatkach. Ich krew jest jak narkotyk. Mowa oczywiście o wampirach.
Wampiry. W kręgach słowiańskich znane także jako wąpierze. Tak jak wspomniał Konrad, pojawią się w The Elder Scrolls V Skyrim i nie tylko pojawią się tak po prostu, ale będzie można jednym z nich zostać. Czyli trzeba będzie pić krew, chować się w cieniu i właśnie tak.
Nosić dziwaczne płaszcze.
Czekamy. Ja na pewno zagram jako wampir w Skyrim. Jestem ciekaw, jak to wygląda. A przy okazji możecie także sprawdzić w internecie 20 minut prezentacji Skyrima, która wcześniej pokazywana była na E3, na QuakeConie i na innych targach. Pojawiła się.
Tak, przez 20 minut wampir stoi w słońcu i błyszczy. Wow. W naszym kąciku gier zaginionych po raz kolejny pojawia się The Last Guardian. Gra, która już od tyle czasu była zapowiadana jako super gra i po raz kolejny nie została pokazana na targach gier. Tym razem na Tokyo Game Show. Nie wiem, gdzie jest The Last Guardian, ale jest coraz bardziej Lost Guardian.
Wcześniej miał być także na Gamescomie, ale go nie było, ten strażnik.
Owszem, zgubiony.
Więc nie wiemy, co się z nim dzieje, ale mam nadzieję, że powstaje i że pojawi się niedługo, bo warto przypomnieć, że to jest produkcja od ludzi, którzy wcześniej pracowali przy Ico i Shadow of the Colossus, więc chyba jest na co czekać.
I jest tam kurczak.
Jednym z najbardziej odjechanych, ale też znanych dzisiaj twórców gier jest z pewnością Suda51, który teraz pracuje m.in. nad Lollipop Chainsaw, które już pokazywaliśmy parę tygodni w Politygodniu i cały czas bardzo na nie czekamy, ale pracuje także nad czymś o wiele mniejszym i to jest Black Knight Sword. I co to za gra?
To jest gra w stylu nie tak dawnego Shanka, czyli idziemy z lewej do prawej i po drodze sieczemy wszystkich przeciwników. Ale jako że jest to gra ze studia Grasshopper, to możemy spodziewać się zakręconych przeciwników, bardzo dziwnego projektu poziomów i tak, i niektórzy przeciwnicy przypominają ziemniaki na nóżkach.
Takie to wszystko teatralne jest bardzo. Więc zostawiamy was ze zwiastunem tej gry, a sami już się pożegnamy. Tomek Kutera, do zobaczenia za tydzień.
Konrad Hildebrand.
The Sword Spirit, a powerful being that wanted to do away with the princess. To this end, it summoned the Black Knight. The Black Knight and the Sword Spirit and the cruel princess. What will be their fate? This will surely be a tale with an ending not to be missed.